Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj opowiem Wam o książce Agnieszki Rostkowskiej Wojownicy o szklanych oczach w poszukiwaniu nowej Turcji. Jest to najnowszy reportaż wydawnictwa poznańskiego, który dostałam do recenzji, za co bardzo serdecznie dziękuję. Dosyć długo mi zajęło jego przeczytanie, ale nie dlatego, że tę książkę się trudno czytało, dlatego po prostu, że miałam taki mały kryzys czytelniczy, dlatego przychodzę do Was z recenzją właśnie tej pozycji dopiero teraz, ale zdecydowanie muszę przyznać, że jest to jeden z lepszych reportaży wydawnictwa poznańskiego, które czytałam w tym roku. Obstawiam, że będzie właśnie miał swoje miejsce w najlepszych książkach tego roku. A dlaczego? Dlatego, że po pierwsze jest bardzo dobrze napisany. Autorka tutaj oddaje głos właśnie ludziom, z którymi przeprowadza różnego rodzaju wywiady, opowiada ich historię, przedstawia nam głos z obu stron, ponieważ mamy tutaj historię i tych osób, które popierają politykę Erdogana, obecnie rządzącego prezydenta, i tych, którzy stoją w opozycji. Ale też bardzo często wyjaśnia nam różne aspekty, jak teraz wygląda Turcja, z czym się boryka, różnego rodzaju niuanse, więc o wiele łatwiej jest nam zrozumieć, jak też Turcja doszła do tego momentu w historii, w jakim jest teraz. Więc tutaj bardzo duży plus właśnie za pokazanie nam trochę też takiej historii i tych wszystkich niuansów. Jedyny minusik, jaki tutaj jest, to mamy tutaj bardzo mało, jeżeli chodzi o historię Ataturka. Więc jeżeli nie wiecie, kim był Ataturk, jeżeli nie wiecie, jak bardzo szybko postępowała laicyzacja państwa podczas właśnie jego rządów i jak to później się zmieniało podczas gdy właśnie, jak dalej się zmienia tak naprawdę, jak Erdogan doszedł do władzy razem ze swoją partią. Tutaj to może być troszkę niejasne czasami, chociaż autorka daje nam tutaj dosyć dużo informacji. Obstawiam, że gdybym nie wiedziała właśnie, kim był Ataturk i nie miała tych informacji, o których po prostu już czytałam wcześniej, mogłabym tutaj, może nie, że wszystkiego nie zrozumieć, ale po prostu nie mieć takiego pełnego poglądu na sytuację. Więc to jest tylko taki jeden malutki minus. Dalej, co mi się jeszcze podoba? Bardzo mi się podoba, że po pierwsze są tutaj zdjęcia, które są kolorowe, więc mamy takie wkładki. I w tych wkładkach też jest opisane, co rzadko się zdarza, wydaje mi się, że tutaj oczywiście pod każdym zdjęciem są opisy, ale też jest informacja, do którego rozdziału jakby jest dana fotografia, więc można tutaj sobie to umiejscowić, jak na przykład, bo ja bardzo często robię tak, że najpierw oglądam właśnie wszystkie zdjęcia w książkach, a później dopiero zaczynam czytać. Tutaj jak się zorientowałam, jak to jest zrobione, po prostu po każdym rozdziale oglądałam sobie zdjęcia ze środka. Jak są zdjęcia w reportażach, bardzo często pozwala nam to troszkę też lepiej zrozumieć, może nawet nie zrozumieć, ale też jakby utożsamić się z tym, o czym nam reporter mówi. Ja przynajmniej tak mam.
Jeżeli też tak macie, to tutaj te zdjęcia są też bardzo pięknie zrobione i dużo pomagają właśnie w takim wdrożeniu się w tą całą historię. Podoba mi się też to, że każdy rozdział tego reportażu jest napisany o czym innym, ale one tworzą całość, bo też często w reportażach się tak zdarza, że właśnie reportaż składa się z różnych opowiadań, które jakby nie korespondują pomiędzy sobą i są takimi oddzielnymi bytami i też wtedy często się zdarza, że one nie są na równym poziomie. Tutaj każde opowiadanie w tym reportażu ma bardzo dobry poziom i jest tak naprawdę wynikiem poprzedniego opowiadania, chociaż mówi nam o zupełnie innych rzeczach. Często powtarzają się jakieś postacie i można sobie później narysować taką fajną oś czasu po prostu, co się kiedy działo, które postacie w jakich wydarzeniach brały udział, więc to naprawdę bardzo mi się podoba. Autorka, tak jak mówiłam też wcześniej, przekazuje głos swoim rozmówcom, bez względu na to, czy są z jednej czy z drugiej strony, pokazuje nam, jak znowu islam dochodzi do głosu, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ludzie popierają Erdogana i dlaczego go nie popierają, jak wyglądała sytuacja z puczem wojskowym w ostatnich latach, ponieważ mamy tutaj informację właśnie o tym puczu wojskowym, dlaczego on tak naprawdę bardzo dużo ludzi mówi, że to nie był prawdziwy pucz wojskowy, że to była pewnego rodzaju prowokacja, żeby móc wymienić wszystkie elity na różnych stanowiskach, żeby móc zagarnąć władzę, wprowadzić stan wyjątkowy, żeby po prostu jak najszybciej móc to zrobić z poparciem społecznym, no bo przecież tutaj sytuacja była jednoznaczna, przynajmniej w tych ogólnie dostępnych w Turcji mediach. Jest to pokazane właśnie wszystko nie dosadnie, tylko po prostu głosami ludzi, którzy to popierali, albo tych, którzy uważają, że było inaczej, więc jest to bardzo ciekawe. No sam reportaż, jest to właśnie reportaż typowo o Nowej Turcji, więc mamy tutaj różne historie, które się działy w przeszłości, żeby mieć taki właśnie ten historyczny background. Chociaż tak jak mówiłam, nie jest on do końca tak bardzo rozbudowany, co dla jednych może być plusem, dla mnie akurat jest troszkę minusem. Ale mamy tutaj właśnie najnowszą historię i co jest najbardziej przerażające w tej książce, to to, że można tutaj zauważyć bardzo dużo podobieństw do aktualnej sytuacji w Polsce. Tylko że jedyne co, to zmieniają się religie, a przede wszystkim chodzi po prostu o władzę. I w Turcji wszystko postępowało o wiele szybciej i o wiele bardziej brutalnie, ale można zobaczyć właśnie takie odniesienia. I jest to bardzo przerażające, dlatego uważam, że powinno się tą książkę przeczytać, żeby zdać sobie sprawę, jak to może wyglądać w przyszłości.
żeby zdać sobie sprawę z tego właśnie, jak teraz wygląda Turcja, do czego to zmierza, jak wygląda sytuacja z mniejszościami, na przykład jak wygląda sytuacja Kurdów, którzy swoją drogą są chyba największym narodem bez państwa aktualnie, bo ich jest ponad 30 milionów i żyją w różnych krajach i po prostu nie mają swojego własnego państwa. Więc jak wygląda właśnie ich sytuacja w Turcji, jak wygląda sytuacja Syryjczyków w Turcji, ponieważ właśnie w trakcie wojny w Syrii bardzo dużo Syryjczyków do tej Turcji wyjechało, więc mamy tutaj no, ogrom informacji, ogrom właśnie różnego rodzaju bohaterów, którzy są bardzo ciekawi. Ja uważam, że zdecydowanie właśnie pani Agnieszka dobrała sobie tych swoich bohaterów wybitnie, żeby nam pokazać każdą stronę Turcji. Więc no, podsumowując, zdecydowanie polecam. Jeden z lepszych reportaży, bardzo dobrze napisany, dobrze skonstruowany, o bardzo ciekawych rzeczach, ponieważ mamy tutaj też na przykład historię tureckiego rapu, historię przebudowy Istambułu. Mamy tutaj naprawdę tyle bardzo, bardzo ciekawych rzeczy, że zdecydowanie Wam polecam tę książkę. Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu właśnie poznańskiemu za wysłanie mi jej do recenzji. Dajcie znać, czy ją czytaliście, czy czytaliście jakieś inne reportaże o Turcji, które też Was zainteresowały i które na przykład możecie mi polecić. A to by było już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!